To takie postscriptum do mojego pożegnania z Wami wczorajszego. Muszę powiedzieć, że strasznie, ale to bardzo Wam dziękuję za te głosy, które mówiły, że będziecie za mną tęsknić, że mnie nie zapomnicie. To dla mnie było tak ważne. Naprawdę. Popłakałam się i teraz też płaczę. Ale musiałam, słuchajcie, musiałam ten kanałek odświeżyć, mój KlopBabcia, bo KlopBabcia już nie ma Klop Babci. Muszę zrobić coś nowego, bo wiecie, że życie płynie i czasami stare rzeczy zostają gdzieś w tyle i muszą być zamknięte. Więc ja zamknęłam już na pewno kanał KlopBabcia. <laughs> Ale oczywiście, kochani moi drodzy, przecież jestem uzależniona od Was, jestem uzależniona od robienia filmików, więc nie mogę tak sobie po prostu przestać. Basia Ernst wiedziała, <laughs> co mówi, że coś wymyślę. No więc wymyśliłam. Ale będę miała teraz wielkie trudności, dlatego że muszę zrobić nowy kanałek, bo pod tym już KlopBabcia nie będę tego robiła, nie będę zmieniała tytułu, bo to nie można. Czyli muszę zrobić nowy kanałek. Słuchajcie, moi drodzy, mój nowy kanałek będzie się nazywał Teczki Haneczki. To takie teczki, z których będę wyjmować to, o czym będę mówić. No i tak to się będzie nazywać. I teraz mam taki wielki problem, bo ja, jak wiecie, jestem stara i niska i nie mam nikogo, kto by mi pomógł w tym, ale być może sama to zrobię, że muszę zrobić nowy kanałek. Jak połączyć to potem ten małe urządzenie z dużym urządzeniem, to ja nie wiem, ale mam nadzieję, że może, no nie wiem, może mi się uda jakoś. Słuchajcie, może mi się uda. W każdym razie zapraszam Was wszystkich na mój nowy kanałek, który się będzie nazywał Teczki Haneczki. <laughs> Teczki Haneczki. Śledźcie w internetach, sprawdzajcie.
Nie wiem, kiedy mi się uda to zrobić, ale finalnie musi mi się to udać, prawda? Także spotkamy się w nowym, mam nadzieję, ciekawym świecie teczek Haneczki. Ściskam Was wszystkich i całuję, bo jesteście, bo ja też za Wami <laughs> tęsknię. Żyć bez Was nie mogę. Także słuchajcie, dobra. Teczki, Haneczki. Zobaczymy, co to będzie. A pewno będzie podobne, ale inne. Ściskam Was, całuję, przytulam do serca.